Cześć, dzień dobry, witajcie. Dzisiaj będzie bardzo aloesowo. Mam dla Was bardzo fajny test, w którym pokażę Wam i udowodnię, dlaczego aloes firmy Forever jest najlepszy. Firma Forever ma na to patent. Jest to aloes stabilizowany. I właśnie proces stabilizacji zapewnia nam, że wszystkie minerały, mikro, makroelementy, enzymy, witaminy, wszystko mamy właśnie w tej naszej żółtej, słynnej już butelce. Jeśli procesu stabilizacji nie ma, to aloes nie działa. Aloes będzie może troszeczkę działał, ale nie działa stuprocentowo tak jak aloes, który ja Wam polecam. Także zobaczcie taką oto prezentację. Mam aloes, który, słuchajcie, zawiera aż 90 gram cukru. Nie wiem dlaczego. Kupiony jest na Islandii. Nie zawiera aloiny. Owszem, nasz aloes również nie zawiera aloiny. Co to jest aloina? Aloina to jest właśnie ta zielona otoczka miąższu aloesowego z liścia, żeby ona jest trująca bardzo, można po niej rozwolnienie dostać i aloes wytworzył po prostu taką otoczkę, żeby zwierzęta na pustyni go nie zjadły. Także jest to trująca rzecz. No i tu w tym aloesie, który będę Wam za chwilę pokazywać, tej aloiny nie ma, ale jest już cukier, jak widzimy. Zalecają 50 gram, mililitrów, przepraszam, 50 mililitrów dziennie picia tego aloesu, więc bardzo podobnie do tego. My polecamy 60 ml rano, 60 wieczorem, na czczo. Także przechodzimy do testu. Tutaj mam czystą wodę, do której dodam w tej chwili jodynę. Dodaję jodynę. Jodyna pokazuje nam właśnie, jak organizm jest zatruty, nasze wszystkie toksyny, całe jedzenie, palenie papierosów, zła dieta. To jest właśnie jodyna, która jest, jak wiemy, trująca. Więc kupujemy aloesik i myślimy, że działa. Zobaczcie, tu jest piękny, zawiera właśnie takie kawałki. I co się dzieje? No, nie pomógł. No nie pomógł. W ogóle jak on smakuje? A, kuźwa, kwaśny, a! Mniej kwaśny, bez kitu, wow. No więc najważniejsza część programu. Zobaczcie. Cóż to się stało niesamowitego. Widzieliście to? No więc właśnie, tak oczyścimy nasz organizm. Polecam, zapraszam, promocja letnia 3,5 tysiąca za litr do końca wakacji.